Witajcie poligamiści, nazywam się Konrad Hildebrandt, jest piątek, 18 listopada 2011 roku, a to jest dniówka. Za mną siedzi Tomek Kutora, który właśnie pisze swój tekst o Zeldzie, który podejrzewam, że przeczytacie w momencie, w którym już ta dniówka się opublikuje, ale kto wie.
Że jest beznadziejny i żebym go nie opublikował.
Tomek coś tam barmoli pod nosem, ale spuszcza na to zasłonę milczenia. Tak, więc dzisiaj jest piątek i cóż, sieć przynosi dawkę informacji o Enemy Front, nowej strzelance City Interactive w zeszłym tygodniu magazyn Playbox zdradził istnienie tej gry. Do sieci dzisiaj na początku trafiły 4 oficjalne śliczniutkie screeny prosto z Photoshopa, ale też wyciekło nagrywane gdzieś tam pokątnie pewnie przez pracowników działu PR i pokątnie wypuszczone do sieci 50-sekundowe wideo, na którym gra wygląda na cały zachwiany obraz i to, co tam widać, wygląda całkiem fajnie, choć nie rozumiem, jaki sens ma powielanie opinii, że ta gra ma być realistyczna, skoro z tego, co rozumiem, ma polegać na poszukiwaniu Wunderwaffe i innych tajnych, znaczy Wunderwaffe sama sobie, to znaczy tajną broń, ale poszukiwanie tajnych, cudowną, cudowną tajną broń III Rzeszy, więc nie wiem, czy poszukiwanie jakiegoś super odrzutowca czy promienia śmierci jest realistyczne i z tego, co widziałem na tym 50-sekundowym filmiku, było jak najbardziej nierealistyczne, ale no cóż, żyjmy memem, że Enemy Front ma być realistyczny, bo tak szybko umiera. I kontynuując, piątek, więc opublikował się nowy Politydzień, który pewnie już widzieliście. Przypominam też, że od środy trwa nasz wspaniały konkurs Masz prawo do 60 FPS-ów. Już masa ludzi podesłała swoje komputery, ale jeżeli wy nie podesłaliście swoich komputerów, to też je podeślijcie. I nie chodzi tylko o... <laughs> Tak, Łukasz tu mi dobrze podpowiada, żebyście nie podsyłali komputerów, nie podsyłajcie komputerów, bo nie będziecie mieli miejsca. Podsyłajcie zdjęcia tych komputerów, podsyłajcie zdjęcia związane z tymi komputerami, bo to jest po prostu ciekawe. Nie dość, że można wygrać zupełnie nowy komputer od firmy Alienware, to jeszcze po prostu można przeczytać masę ciekawych historii dotyczących grania w Polsce. To jest taka... W tej galerii, którą przeglądam i kolejne prace, to jest po prostu taka historia grania w Polsce. Różne, po prostu masa różnych historii. Jak widzę obudowę na zdjęciu, którą ja też kiedyś miałem, to się autentycznie wzruszam. Naprawdę, tak. A, mamy też konkurs na jakiegoś drinka Polygamii, ale ja nie piję, więc nie wiem, czy to...
Może być bezalkoholowy.
A może być bezalkoholowy drink w shakerze. Tak, więc następny news. Okazuje się, że Torchlight znowu został przesunięty gdzieś na początek przyszłego roku, co jest kompletnie szalone, ale no cóż, może uda im się upchnąć tę grę w jakimś takim okienku na 2 miesiące przed premierą Diablo 3 i ktoś w nią zagra. Znaczy, strasznie nie lubię tego gadania, że o, nie zagram w to, bo czekam na Diablo 3, ale w sytuacji, kiedy do premiery Diablo 3 zostało tak mało czasu, to to gadanie zaczyna mieć jakikolwiek sens. I jestem ciekaw Torchlight, tylko że ta gra kompletnie zniknęła mi z radaru na jakiś czas, a jestem mimo wszystko po kilku godzinach spędzonych w becie Diablo 3 i przykro mi Runic Games, ale pomimo tego, że spędziłem masę czasu w pierwszym Torchlightie, to jestem napalony na trzecie Diablo. Bo po prostu chcę do końca rozwinąć swoją postać z bety i zobaczyć te wszystkie mechaniki, jakie Blizzard przygotował. A nie wiem, jakie mechaniki wy przygotowaliście. Tak, ale kontynuując, ukazała się wczoraj już wieczorem nowa forum Ogatka, więc posłuchajcie, jeżeli lubicie słuchać o grach. A także w ten weekend, o ile się nie mylę, chyba że gdzieś w piątkowy wieczorem, wiecie jak to jest z różnicami czasu, będzie swoje miejsce miała oficjalna premiera Minecrafta. Wreszcie, po latach. I szczerze powiedziawszy, tak do Minecrafta teraz odwiedzam go tak średnio raz na miesiąc. Wchodzę, coś pogmeram po świecie i tak jakby wszystko, co robię w tej grze, bo nie gram tyle co kiedyś, bo mam League of Legends. Ale dzisiaj właśnie odpaliłem, jeszcze nie było tej nowej wersji, tylko 1.8. Wybudowałem domek na samym szczycie wzgórza i patrzyłem w górę, bo generalnie w momencie, w którym w Minecrafcie pojawiły się losowo generowane wioski, nigdy na żadną nie trafiłem. Absolutnie nigdy. No i stoję w swojej chatce zbudowanej z bali na szczycie urwiska, patrzę w dół i gdzieś tam w oddali, w oddali, oddali widzę, już gdy zapadł mrok, blask ognia. I czekam, aż minie noc, zombie gdzieś tam buczą, szwargolą creepery w tle. I nadchodzi dzień, wychodzę, przechodzę przez całą dolinę, dochodzę do tego miejsca, gdzie widziałem blask ognia i okazuje się, że to nie była wioska, ale losowo wygenerowane jeziorko lawy na środku trawnika. Sobie pomyślałem, Minecraft, ta gra jest wielka. Naprawdę jest wielka. Więc cóż, to w takim razie miłego weekendu wam życzę. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Nacisnę w tle Tomek coś pisze swój tekst, ale i co, jak tam Tomek? Dobrze idzie?
Mhm. Zrobiłem bardzo ładny obrazek. Będziesz ze mnie dumny.
O, będę bardzo dumny z Tomka. Znaczy ja zawsze jestem z Tomka dumny. Ostatni raz, kiedy nie byłem z Tomka dumny, to wtedy, kiedy przyszedł nago do pracy i byłem taki, Tomek, przeziębisz się. Ale to tylko dlatego, że byłem pełen troski. Więc cóż, do zobaczenia następnym razem.